Marzec 1953 roku. Kuncewo. Dacza jednego z najbardziej krwawych tyranów w historii ludzkości i jego tajemnicza śmierć. Moi drodzy, zanim przejdziemy do clou naszego dzisiejszego spotkania, zachęcam Was gorąco do subskrypcji naszego kanału. Zachęcam Was także do tego, żebyście pod tym, jak i pod poprzednimi filmami pozostawili kciuk uniesiony w górę, a nade wszystko zachęcam Was do tego, żebyście dzielili się wrażeniami pod naszymi odcinkami. Moi drodzy, doskonale wyczytaliście, czego będzie dotyczył dzisiejszy odcinek <clears throat> cyklu dawnotemu. Mowa będzie dziś bowiem o śmierci tajemniczej, jak zaznaczyłem we wstępie, o śmierci wywołującej dyskusję do dnia dzisiejszego, o śmierci jednego z najbardziej krwawych tyranów, tak jak także to zaznaczyłem, w historii ludzkości. Mowa oczywiście o Józefie Stalinie, o tajemnicy jego śmierci, bowiem, no właśnie, wydawałoby się, że przez wiele, wiele lat historycy i fani, w cudzysłowie oczywiście, tej historii dopięli swego i możemy wprost powiedzieć, w jakich warunkach, z jakich przyczyn i w jaki sposób zmarł Józef Stalin. Aczkolwiek wydaje się, że istnieje jednak o wiele, wiele więcej znaków zapytania, niźli moglibyśmy sobie wyobrazić wokół tej kwestii oczywiście. Ale moi kochani, Józef Stalin, no musimy wspomnieć, jak w większości, a w zasadzie we wszystkich naszych odcinkach, musimy się też trzymać faktów i historiografii. Józef Stalin żył w latach 1878-1953. No i tutaj też nie będzie wielkiego zaskoczenia, jeżeli dodam, że był oczywiście rewolucjonistą, był dyktatorem, był zbrodniarzem komunistycznym, odpowiedzialnym za śmierć milionów ludzi. W czasie jego rządów w Związku Radzieckim panował masowy państwowy terror. To też nie jest żadne odkrycie. Ale warto dodać i warto to zaznaczyć, że ten stalinowski terror pochłonął życie około 20 milionów ludzi, z czego 11 milionów zginęło czy zmarło wskutek głodu. Więc moi drodzy, był człowiekiem rządzącym bardzo tyranicznie w swoim państwie i doprowadzającym jednocześnie do tego, że jego obywatele ginęli z głodu, ale oczywiście ginęli też z różnych innych przyczyn, które naturalnie wypływały z umysłu tego zbrodniarza i tyrana. Moi drodzy, Stalin, zawierając słynny, owiany także dla nas, jako dla Polaków, bardzo złą sławą pakt Ribbentrop-Mołotow z III Rzeszą, umożliwił oczywiście III Rzeszy dokonanie zbrojnej agresji na nasze państwo we wrześniu roku 1939, tym samym przyczyniając się do wybuchu II wojny światowej. Bo moi drodzy, przecież to też nie jest żadne zaskoczenie. Jeżeli ten tyran nie pertraktowałby z III Rzeszą, no to zobaczylibyśmy, jakby historia się potoczyła. Tutaj już specjaliści z zakresu historii alternatywnej mogliby coś więcej na ten temat powiedzieć, ale on bardzo jaskrawo przyczynił się do wybuchu tego światowego konfliktu, który pochłonął życie milionów ludzi. I pamiętajmy, jak to się też skończyło w roku 1945. Był przez aliantów wychwalany jako ten, który wespół z Amerykanami i Brytyjczykami Hitlera pokonał. Więc naprawdę postać bardzo, ale to bardzo kontrowersyjna, bardzo krwawa i bardzo dyktatorska. Ale przejdźmy dalej w naszej dzisiejszej opowieści, bowiem, moi kochani, mamy lata 1952-1953. Jesteśmy, jak widzicie, już u schyłku życia Józefa Stalina. I w tamtym czasie bardzo głośno w kręgach moskiewskich, ale i nie tylko moskiewskich, było o pewnym spisku. Bowiem mowa tutaj o spisku lekarzy kremlowskich. Z pewnością wielu z Was słyszało o tej dziwnej sytuacji, w której to Stalin oskarżał lekarzy kremlowskich, ale i nie tylko kremlowskich, o to, że czyhają na jego życie. I była to jedna z największych prowokacji politycznych w Związku Radzieckim o kontekście jakże jawnym antysemickim, mająca, tak jak wspomniałem, miejsce w latach 1952-1953. Nie została ta sytuacja zakończona, ponieważ wskutek śmierci jednego z głównych jej inspiratorów, tak to trzeba jasno określić, Józefa Stalina, sprawa spisku lekarzy kremlowskich, no powiedzielibyśmy, że nie została przez zbrodniarzy radzieckich zamknięta. Ale była to jedna z przyczyn, która była podnoszona także przy okazji kwestii jego śmierci, śmierci Stalina. Moi drodzy, przechodzimy w naszej historii dalej, ponieważ cała dzisiejsza opowieść będzie skupiała się wokół malutkiej miejscowości Kuncewo. No i wokół daczy, wokół willi, w której to zamieszkiwał Józef Stalin. I tutaj historycy zawodowo zajmujący się chociażby jego życiem i zbrodniczą działalnością polityczną, twierdzą, że Stalin albo, zwłaszcza po II wojnie, po zakończeniu II wojny światowej, albo przebywał w Kuncewie, albo do późnych godzin nocnych przebywał na moskiewskim Kremlu. Ale słów kilka o daczy, o wspomnianej przeze mnie daczy. Została ona wybudowana w latach 1933-1934. No i to właśnie w niej podczas tych słynnych działań zbrojnych II wojny światowej zamieszkiwał i przebywał Stalin, ale to także w daczy w Kuncewie gościł znanych światowych polityków, takich jak Winston Churchill czy Mao Zedong. No i moi kochani, <clears throat> podobno właśnie w tejże daczy Stalin miał się dowiedzieć o tym, że w roku 1941, a dokładnie 22 czerwca, Trzecia Rzesza napadła na Związek Radziecki. Niektórzy twierdzą, że dowiedział się o tym na Kremlu, ale większość opinii skupia się jednak wokół tego, że to właśnie w Kuncewie Stalin o tym fakcie miał się dowiedzieć i miał być strasznie zatrwożony tą wiadomością. Moi drodzy, ale architektonicznie, po wejściu do daczy, zaraz za głównym wejściem znajdował się hol z dwiema szatniami. Po lewej stronie otwierały się drzwi do osobistego gabinetu Stalina, w którym spędzał większość dnia. Na wprost drzwi prowadziły do dużej jadalni, a na prawo znajdował się długi, wąski korytarz. No i w prostokątnej jadalni dominował długi, wypolerowany stół i pokryty różowymi dywanami. Nie tylko oczywiście miejsce, gdzie znajdował się stół, ale cała jadalnia upstrzona była tymi wielkimi dywanami. Ten wielki pokój ozdobiony był jakżeby inaczej portretami Włodzimierza Lenina i słynnego radzieckiego pisarza Maksyma Gorkiego. No i tutaj wspomnieć trzeba o prawie niewidocznych drzwiach umieszczonych na ścianie po jednej stronie jadalni. I te drzwi prawie że niewidoczne prowadziły do sypialni Stalina oraz do kuchni. No więc tych przejść takich tajemniczych była dosyć pokaźna ilość, jak się później okazało, bo to nie tylko te jedne tajemnicze drzwi w daczy się znajdowały. Natomiast dziś budynek pozostaje owiany tajemnicą, no i wzbudza także dosyć duże kontrowersje. Teren jest ogrodzony, na dzień dzisiejszy taka jest jego sytuacja, i niedostępny dla zwykłych gości. Jednak dacza jest nadal zachowana w dobrym stanie. Oczywiście wnioskujemy tylko i wyłącznie z fotografii, które są dostępne chociażby w internecie.
No, wraz ze wszystkimi rzeczami Stalina, które w tejże daczy pozostały, więc no, politycy rosyjscy współcześni jakoś bardzo tak ciekawie chcą nawiązywać do Stalina i do jego polityki. No i moi drodzy, trzeba wspomnieć o tym, że w daczy zachować się miało oczywiście osobiste biurko Stalina. No, sofa także miała się zachować, na której Stalin spał i odpoczywał. Natomiast no, obywatelom zwykłym nie jest dane zobaczyć to na własne oczy. No i moi drodzy, oczywiście co się działo w tej daczy? W daczy działo się wiele, zwłaszcza jeżeli chodzi o wydarzenia, powiedzielibyśmy, imprezowe. Bowiem Stalin bardzo często organizował u siebie w daczy spotkania towarzyskie, tak to byśmy delikatnie nazwali, i zaczynały się średnio około godziny 20, kończyły mniej więcej o 3 lub 4 nad ranem, kiedy to elita, tak byśmy ich także nazwali buńczucznie, elita narodu radzieckiego była już całkowicie pijana i leżała w swoich wymiocinach pod stołem w jadalni wodza. Moi drodzy, oczywiście te imprezy nie były przez Stalina organizowane z dobroci serca i z tego powodu, że chciał swoich towarzyszy partyjnych zaprosić na kilka głębszych i spędzić z nimi czas. Stalin nigdy podczas tych imprez nie był na tyle nietrzeźwy, aby utracić kontrolę nad sobą i nad otoczeniem. No i widząc z pewnością spacyfikowane bardzo mocno przez alkohol towarzystwo, Stalin udawał się chwiejnym krokiem do sypialni lub kładł się na kanapie w swoim gabinecie. Ale robił to wszystko oczywiście po to, no żeby zobaczyć, jak jego współtowarzysze zachowują się, kiedy znajdują się pod wyraźnym wpływem alkoholu. A rzeczą dosyć istotną dla niego był fakt, że człowiek po spożyciu alkoholu czasami może wyjawić pewne sekrety, których na trzeźwo wyjawić by nie chciał. Nikita Chruszczow, moi kochani, wspominał po latach, że imprezy te miały za zadanie głównie upić gości i sprowokować ich do głupich lub nieprzemyślanych wypowiedzi. I Chruszczow tak oto mówił o tychże imprezach. Ludzi dosłownie rozpijano i im więcej człowiek pił, tym większą przyjemność miał z tego Stalin. No więc Stalin oczywiście swoich gości upijał i liczył na to, że dowie się czegoś, czego, tak jak wspomniałem, na trzeźwo by mu powiedzieć nie chcieli, albo też, no, wzdrygaliby się przed ujawnieniem swoich tajemnic. Nieważne było oczywiście, czy ktoś jest zdrowy i może pić tak potężne ilości alkoholu, czy no właśnie jego zdrowie szwankuje i te ilości alkoholu go prędzej czy później zabiją.
Kto nie pił na tych imprezach stalinowskich, był z automatu przez Stalina podejrzewany. No, alkohol, tak jak także nadmieniłem, miał wyciągnąć prawdę, prawdę nawet z najbardziej pilnującego się towarzystwa. Nie bez kozery mówi się, że alkohol rozwiązuje języki, no i Stalin widocznie bardzo mocno na to liczył. No, trzeba wspomnieć też o tym, że upodobania co do żywienia Stalina były również bardzo kontrowersyjne, ponieważ wiemy także, że jadał tłuste dania mięsne, spożywał przeróżne gatunki trunków i no właśnie dziesiątki papierosów wypalanych dziennie. Trzeba tutaj z medycznego punktu widzenia dodać, że rujnować one musiały zdrowie Stalina, więc były też elementami składowymi doprowadzającymi do jego zgonu. Koncepcja spisku, bo to się też bardzo często pojawia przy okazji śmierci Stalina. Koncepcja spisku najważniejszych polityków radzieckich na życie generalissimusa, bo tak się kazał tytułować Józef Stalin, nigdy nie została oficjalnie udowodniona. Istnieją natomiast, co ciekawe, poszlaki, które wyraźnie wskazują na to, że wydarzenia z 5 marca roku 1953 mają znamiona zamachu politycznego. No, czyli mówiąc wprost, ktoś temu Stalinowi miał pomóc zejść z tego świata. W oficjalnym akcie zgonu po śmierci Józefa Dżugaszwilego, ponieważ tak on oczywiście się oficjalnie i pierwotnie nazywał, zaznaczono godzinę zgonu 21:50 jako czas, kiedy, i tutaj cytat, przestało bić serce drugiego przywódcy słońca postępowej ludzkości. Jednak, no właśnie, nas najbardziej interesują poprzednie, wcześniejsze 48 godzin. 48 godzin życia Stalina i są one osnute do dnia dzisiejszego wielką tajemnicą. Moi drodzy, oficjalna wersja głosi, że wcześniej, tego samego dnia, oczywiście kiedy nastąpił zgon, Stalin napił się swojego ulubionego gruzińskiego wina, po czym nagle osunął się na podłogę i zapadł w śpiączkę. Taka jest oficjalna wersja, która ma być także potwierdzona w oficjalnych radzieckich dokumentach pochodzących z początku lat 50. Pewne jest to, że w momencie śmierci przy Stalinie przebywało kilkanaście osób, w tym córka Swietłana oraz syn Wasilij. No i nadmienić oczywiście też trzeba o stałych bywalcach imprez odbywających się u Stalina. Do tych stałych bywalców zaliczali się chociażby Wiaczesław Mołotow, czyli komisarz spraw zagranicznych, Nikita Chruszczow czy Ławrientij Beria. No to ta wierchuszka polityczna towarzysząca Stalinowi. Oni także znajdowali się wtedy w Kuncewie.
No i dodać należy, że jedyną osobą z tego całego grona, która płakała nad konającym tyranem, była jego 27-letnia córka Swietłana, która też jest postacią dosyć kontrowersyjną i być może kiedyś zagości na naszej antenie. Ale przechodzimy dalej. No, opis śmierci swojego ojca, który zaprezentowała światu, wydaje się być bardzo realistyczny i no, trudno byłoby go uznać za próbę konfabulacji. No i cóż też Swietłana o tym wydarzeniu mówiła. Jego twarz ściemniała i zmieniła się, rysy stały się nierozpoznawalne. Agonia była straszna, dusił się na oczach wszystkich. W pewnym momencie, nie wiem czy rzeczywiście, ale tak mi się wydawało, otworzył oczy i powiódł wzrokiem po stojących dokoła. Było to przerażające spojrzenie, na poły bezmyślne, na poły gniewne i przepełnione strachem przed śmiercią. Ojciec uniósł lewą rękę i ni to wskazał gdzieś w górę, ni to pogroził nam wszystkim. W następnym momencie dusza, uczyniwszy ostatni wysiłek, wyrwała się z ciała. Twarz taty zbladła i przyjęła swój zwykły wygląd, stateczny, piękny, opanowany. Nie wiem, ile czasu staliśmy tak w milczeniu, oniemiali. No oczywiście powiedzielibyśmy, że jest to bardzo literacki opis i z pewnością nie są to pierwsze notowane na żywo słowa Swietłany, ale no, widać też wyraźnie w tym opisie agonii Stalina, że przebiegała ona w sposób no, dość burzliwy i powiedzielibyśmy nawet, że drastyczny. Opis ten oczywiście wskazuje, że przyczyną śmierci Stalina z pewnością był udar mózgu. Dowodzi on także, że Stalinowi nie udzielono żadnej profesjonalnej pomocy. Zwróćcie, kochani, uwagę, że w tym opisie nie ma ani słowa o tym, że ktoś do Stalina podszedł, próbował go reanimować, próbował mu pomagać. Wszyscy stali i wpatrywali się w konającego tyrana. Nie zawieziono Stalina nawet do szpitala. Oczywiście to wszystko w związku z tym, że pamiętamy, mamy cały czas opary spisku lekarzy kremlowskich, więc no bano się Stalina zawieźć do szpitala z pewnością. Umierał Stalin, popuszczając mocz w cuchnącym dymem tytoniowym pomieszczeniu kuncewskiej daczy. Wszystko przez to, że właśnie przez lata terroru, który wprowadzał w swoim kraju, nie znalazł się nikt odważny, kto byłby w stanie mu pomóc. Publikowane w prasie propagandowej za agencją radziecką TASS oświadczenia podały, że w nocy z 1 na 2 marca 1953 roku w swoim mieszkaniu Stalin doznał wylewu krwi do mózgu.
No, były to dosyć dokładne opisy, ponieważ tam stwierdzono, że doznał wylewu krwi do mózgu do lewej półkuli na tle choroby nadciśnieniowej i miażdżycy, w wyniku którego nastąpiło porażenie prawej połowy ciała i trwała utrata przytomności. Wobec czego w kolejnych dniach Stalin miał być poddawany leczeniu. Oczywiście wiemy, że żadnemu leczeniu poddawany nie był, ale pamiętajmy, że są to doniesienia radzieckiej propagandy. Brytyjski historyk, słynny historyk Simon Montefiore stwierdził, że Ławrientij Beria, bo on nam tutaj wchodzi teraz na arenę, już 3 marca 1953 roku przejął ster władzy w Związku Radzieckim, ponieważ Stalin już wtedy, tegoż 3 marca, znajdować miał się w śpiączce. Natomiast rosyjski z kolei historyk Nikołaj Dobriusza odnalazł dokumenty świadczące o tym, że Beria już 3 marca przygotował do druku pełen patosu artykuł o śmierci największego skarbu ludzkości, jak Stalin w tymże dokumencie miał być opisany. Więc tutaj kolejne kontrowersje nam się pojawiają wobec tego, tak naprawdę kiedy zmarł Stalin. Ale wspomniany przeze mnie rosyjski historyk, czyli Dobriusza, wskazuje także, że protokoły przesłuchań ochrony Stalina na okoliczność jego choroby mają datę 3 marca 1953 roku. Z ich zeznań z kolei, czyli z zeznań ochroniarzy Stalina, wynika, że dyktatora odnaleziono leżącego przy stole rankiem 1 marca. No i moi drodzy, oficjalnie Stalin zmarł 5 marca o godzinie 21:50. Więc no, mamy tutaj pewnego rodzaju dysonans pomiędzy tymi sprzecznymi informacjami i tym w rzeczywistości, w jaki sposób miał Stalin umrzeć. Pogrzeb Stalina odbył się 9 marca roku 1953 o godzinie 12. Trumna z jego ciałem została przewieziona z sali kolumnowej Domu Związków na lawecie armatniej na plac oczywiście Czerwony i umieszczona w mauzoleum Lenina. Moi drodzy, w Moskwie ogłoszono wielką żałobę, która przypadała na dni od 6 do 9 marca, zaś dzień pogrzebu Stalina został ogłoszony dniem żałoby narodowej w Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Moi kochani, co ciekawe, od roku 2000 rozpoczęła się w Federacji Rosyjskiej powolna rehabilitacja Józefa Stalina. No to, co teraz się dzieje właśnie w tamtych rejonach, wyraźnie wskazuje na to, że mamy do czynienia z dyktatorem, który się dosyć odważnie inspiruje swoim politycznym poprzednikiem.
W tymże właśnie roku, czyli w roku 2000, Władimir Putin, bo o nim mowa, przywrócił melodię stalinowskiego hymnu Związku Radzieckiego jako oficjalnego hymnu Rosji, a następnie uznał oficjalnie wkład Józefa Stalina w zwycięstwo nad Niemcami w II wojnie światowej. I pamiętacie to, o czym mówiłem na początku, że Stalin przyczynił się do wybuchu II wojny światowej. A dziś współcześnie przez Rosjan jest traktowany jako bohater. Ale moi drodzy, w tym całym dzisiejszym odcinku zadać trzeba jedno podstawowe pytanie. Czy Józef Stalin zmarł z przyczyn naturalnych? Czy Józef Stalin zmarł, bo ktoś mu w tym pomógł? I jak widzicie, sprawa jest bardzo tajemnicza, bowiem do momentu, w którym to nie uzyskamy dostępu do bardzo ważnych dokumentów, które mogłyby potwierdzić albo jedną, albo drugą tezę, cała ta historia będzie wzbudzała w nas coraz większe znaki zapytania i jestem ciekawy Waszej opinii na ten temat. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek przyniósł Wam kilka elementów, o których być może nie słyszeliście w tej całej historii. I dziękuję Wam za dzisiaj, dziękuję Wam za obecność, ale nade wszystko zachęcam Was do tego, żebyście wypatrywali kolejnej premiery na kanale dawnotemu.